Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, mamy dzisiaj odcinek, w którym będziemy sobie patrzeć na całkiem ciekawą rzecz moim zdaniem. Ponieważ dzisiaj sobie zobaczymy, jakby to wyglądało mniej więcej w prawdziwym życiu, gdyby była tutaj wojna Imperium Mongolskie z Cesarstwem Rzymskim. Więc jeśli kiedykolwiek się zastanawiało właśnie, kto by w takim starciu wygrał, to dzisiaj się właśnie tego dowiemy. No i oczywiście na 6,5 tysiąca subów robimy sobie maraton tygodniowy. Pewnie już dzisiaj go wbijemy, w sensie ten nasz cel, więc najprawdopodobniej od poniedziałku do niedzieli w następnym tygodniu będzie maraton, na którym będzie nie tylko Age, będzie też Hearts of Iron 4 i kilka innych filmów, które zobaczymy, jak się przyjmą. Więc moi drodzy, mamy tutaj właśnie Cesarstwo Rzymskie i Imperium Mongolskie, więc teraz oczywiście bierzemy tryb widza i zobaczymy, jak to wygląda na razie w gier. Ok, jak widzimy, Imperium Mongolskie jest nieco lepsze od Cesarstwa Rzymskiego. Nie tylko to jest populacja, ale ogólnie ze wszystkiego jest ociupinkę lepsze. Ale mimo to, no jak tutaj właśnie Imperium Mongolskie albo Cesarstwo Rzymskie się trochę osłabi, no wiecie, zależy kto będzie, to ktoś inny może wygrać. Też jakby tej wojny nie ma tutaj od samego początku, tylko na nią poczekamy sobie i zobaczymy, co te państwa zrobią w międzyczasie, bo myślę, na przykład jakby takie Cesarstwo Rzymskie sobie podbiło tutaj, nie wiem, Niemcy na przykład, albo jeszcze trochę Afryki, to pewnie by były trochę lepsze niż Imperium Mongolskie, ale z drugiej strony takie Imperium Mongolskie może podbić sobie Indię albo Japonię, więc zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie. A i też jeszcze ważna rzecz, że robiłem ogólnie to sam wszystko i granice też mogą nie być idealne, tak jak były w historii, ale to już nie ze względu na to nawet, że nie dało się zrobić w Age'u takich dobrych, odwzorowanych, tylko po prostu to, że tam, no nie wiem, moim zdaniem tam kilka prowincji w to czy w to po prostu za dużo tutaj nie zmieni, a nawet jakby miało zmienić, to no już za późno, po prostu tak sobie zagramy. Tutaj w sumie kawałek Turcji i Bułgarii się pokrywało, jeśli chodzi o granice tutaj właśnie Cesarstwa Rzymskiego i Imperium Mongolskiego. Dlatego też tutaj właśnie dałem to dla Cesarstwa Rzymskiego, ponieważ było wcześniej, no i nie wiem, tak pomyślałem, że tak dam. Ale dobra, w takim razie zobaczymy tutaj właśnie, jakie będą pierwsze wojny tych państw, no i zobaczymy, jaka będzie finalna wojna właśnie między nimi i kto ją wygra. Więc możemy zacząć tutaj naszą symulację, czy jakby to tam inaczej nazwać. Okej, tak poza tym wszystkim, co tu się dzieje, to Polska ma wojnę z Rosją, czyli coś, co jest dosyć normalne, myślę. Ale ma tutaj tą wojnę z Rosją, a Rosja jest dosyć słaba. Jest słabsza od Polski na pewno, więc to jest nam dosyć ciekawe. Okej, jak tutaj sobie zobaczymy, to Cesarstwo Rzymskie teraz wojnę z Meksykiem. Jakby nie wiem, czemu tak jest, no ale mają za sobą wojnę, no i zobaczymy, jak to tutaj z tego to wygra po prostu. Raczej tutaj Cesarstwo Rzymskie wygra na pewno, ale z drugiej strony tutaj nawet może być taka sytuacja, że po prostu tej wojny jakby za bardzo nie będzie. Po prostu jest to jednak inny kontynent, nie wiem, czy będzie im się chciało tutaj płynąć. Ale jak tutaj sobie zobaczymy właśnie, tutaj oba kraje cały tutaj się rozwijają pod względem wszystkiego. Widzimy tutaj, no, Rzymskie Imperium wyprzedziło już Imperium Mongolskie, więc jest to dosyć ciekawe zjawisko, bo jednak póki co żadnych wojen żadne z tych państw nie miało, więc jak widzimy tutaj sam rozwój po prostu. Znaczy obstawiam, że po prostu tutaj prowincje właśnie Cesarstwa Rzymskiego są lepsze, jeśli chodzi właśnie o szybkość rozwoju, dlatego tak się wydarzyło.
Ale tego nie wiem do końca, tak tylko obstawiam, więc zobaczymy tutaj sobie dalej, jak to się jeszcze rozwinie. Okej, bo właśnie się wydarzyła rzecz, którą prawie bym ominął, a dokładnie wybuchła tutaj właśnie wojna pomiędzy naszymi tutaj rywalami. No tutaj jak widzimy, Cesarstwo Rzymskie powoli tutaj chyba przechodzi do przodu. Ale jak widzimy tutaj właśnie Imperium Mongolskie zaczęło mieć wojnę z kilkoma państwami. Na przykład tutaj właśnie z Niemcami, z Japonią, z Indiami. Więc jak widzimy, trochę to wygląda w ten sposób, jakby właśnie Imperium Mongolskie zaczęło po prostu być atakowane z każdej strony przez inne państwa. I to państwa, które się nawzajem lubią w ogóle, więc jest to dosyć podejrzane. I raczej jest wiadomo, kto tutaj wygra. Chociaż jakby nie patrzeć, jest szansa, że Imperium Mongolskie sobie jakoś tutaj poradzi. Jednak nie wiem, czy poradzi, więc po prostu zobaczmy sami na własne oczy. No jak widzimy tutaj Imperium Mongolskie na razie tutaj no, przegrywa z Cesarstwem Rzymskim, ale tutaj z Indiami sobie jakoś radzi. Okej, no tutaj widzimy, że na już Niemcy atakują, więc nie wygląda to zbyt dobrze. Oj, oj, tutaj się wbijają naprawdę całkiem mocno. No i chyba tutaj Imperium Mongolskie, no mi się wydaje, że oni mają taki plan po prostu, żeby zaatakować tutaj szybko Indie, je podbić. A jak widzimy, tutaj Indie się po prostu odbudowują już, więc chyba tutaj Imperium Mongolskie no, trochę przegrało, jakby nie patrzeć, nad rebelianci jeszcze powstali. Dobra, Republika Nowogrodzka, okej, no to też całkiem ciekawie. No jak widzimy, tutaj Cesarstwo Rzymskie chyba wygra, chociaż to jeszcze Imperium Mongolskie walczy, więc nie ma co im tutaj odbierać oczywiście jeszcze wygranej, bo tutaj jeszcze mają w sumie tereny chińskie i mongolskie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No to już Indie dotarły, tak samo Cesarstwo Rzymskie, więc chyba będzie trudno. Chociaż kto wie, bo jeszcze tutaj muszą podpisać oczywiście pokój, a też znaczy spokoju nie wezmą całości. A jak widzimy tutaj, no Cesarstwo Rzymskie jest strasznie, strasznie długi, więc jeśli tutaj właśnie ta wojna, no jeśli po prostu im się skończy jednostki, to szczerze mówiąc Imperium Mongolskie może jeszcze tutaj zrobić comeback. Ale tutaj widzimy jeszcze Meksyk w ogóle z drugiej strony też się wbija, no więc Imperium Mongolskie raczej przegrywa, chociaż pieniądze jeszcze mają jako tako, więc kto wie, może się sobie poradzą, chociaż już są podbijani prawie do końca, jak widzimy. Tutaj Cesarstwo Rzymskie, mimo tego, że pieniędzy trochę brakuje, to leci do końca. Można powiedzieć, że zostały już tutaj ostatnie tereny mongolskie. I jak widzimy, chyba oni już tutaj przegrają. No zobaczymy za chwilę w sumie. No raczej tak, no bo tutaj zostało jeszcze im troszeczkę, no to jakby trudno będzie to wygrać już. Więc poczekajmy tutaj właśnie sobie na pokój, który zaraz powinien być podpisany. Chociaż zobaczmy, bo tutaj jeszcze walczą, jeszcze tutaj mają tereny z Korei, jeszcze dalej walczą, więc kto wie, może jeszcze im się tutaj uda cokolwiek zrobić. Jeszcze Indie oczywiście podbijają, też trochę skorzystały na tym wszystkim. No i ten Meksyk, który tutaj też się wbił od Korei. No więc jak widzimy, no raczej tutaj będzie ciężko. Poza tym tutaj w ogóle jest wojna. Tutaj w ogóle Polska jakoś idzie na podbój Skandynawii, trochę tutaj Szwecja jakaś, tutaj no całkiem ciekawie to wygląda. A Brazylia robi swoje, podbija sobie całą Amerykę Południową. Teraz też sobie coś podbijają.
Portoryko to jest. Jest mnie ciekawi tutaj Algeria, nie, to jest Maroko. Okej, Maroko tutaj sobie podbija też dużo. Zobaczmy w ogóle tutaj tak to wygląda. O kurde, dobra. Tutaj Imperium Mongolskie już jest na 13 miejscu w tabeli świata. Jakby tak to jest duże miejsce, jak na tyle terenów, co teraz mają. Ale dobra, nie żeby tutaj jakoś ten, coś cokolwiek robić. Jeszcze poczekajmy, bo mnie ciekawi pokój, bo jeśli pokój to zostanie rozwiązany, nie wiem, że na przykład tutaj Cesarstwo Rzymskie dostanie na przykład tutaj kawałek Europy, jakiejś tutaj Azji, to jeszcze Imperium Mongolskie może się oczywiście jakoś odbić. Okej, jak widzimy, no rzeczywiście tak to właśnie mniej więcej wyszło. Tutaj Cesarstwo Rzymskie dostało tutaj kawałek Europy, tutaj troszeczkę chyba Rosji też kawałek. Jak mam być szczery, to ta w sumie granica, gdyby nie kilka tutaj rzeczy, wyglądałaby całkiem spoko. Tutaj taka dziura w Moskwie, <laughs> jak, nie wiem, no spoko, rozumiem. Takie zelowe tutaj, co to jest w ogóle? Republika Pskowska, Niemcy, to okej, Niemcy, spoko. Republika Nowogrodzka oczywiście. No i w tej chwili oni mają 5. miejsce. No, jest to dosyć słaby wynik, jak mam być szczery. Populacji mają totalnie strasznie mało. Cesarstwo Rzymskie też straciło gdzieś z ponad połowę populacji. No, pewnie tyle wojska sobie zrekrutowali. Jak widzimy, już tutaj wychodzą powoli na plus, więc ja bym jeszcze tutaj poczekał sobie, zobaczymy, czy może nie będzie jakiejś tutaj drugiej wojny właśnie pomiędzy tutaj tymi państwami. Więc zaraz do tego jeszcze sobie wrócimy. Więc tutaj chwilę, moment. Zaraz zobaczymy, jak to się jeszcze skończy. Okej, ja nie wiem, co się dzieje w tej Polsce, ale Polska sobie podbija po prostu Skandynawię całą. Jakby, <laughs> nie wiem. Trochę mnie to śmieszy, jak mam być szczery. Ale no tutaj powoli Imperium Mongolskie coś tam się odbija, coś tam sobie tworzy. No ale tak nie oszukujmy się, raczej będą mieli tutaj cokolwiek zrobić, to trudno to będzie po prostu zrobić. Ale dobra, jeszcze tutaj troszeczkę poczekamy, tutaj jakąś małą wojnę w ogóle na Filipinach. Okej, no minęło już całkiem sporo tych tur i tutaj jedyne co się stało to, że Imperium Mongolskie teraz szóste, więc coś ich jeszcze wyprzedziło. No to Cesarstwo Rzymskie tutaj się jest coraz bardziej robi mocniejsze. Więc ogólnie jeszcze ja bym tutaj sprawdził sobie jedną rzecz. Więc tutaj wejdźmy właśnie sobie jeszcze raz do tego całego scenariusza. No bo jak widzimy, na samym początku Imperium Mongolskie jest lepsze. I właśnie ja bym chciał sprawdzić, jakby to wyglądało, gdyby ta ich wojna była od samego początku. Bo jednak no, przewaga tutaj jest leciutka właśnie dla Imperium Mongolskiego. I mnie ciekawi, czy oni tym razem wygrają, czy również przegrają. Dlatego teraz, żeby to zrobić, zagrajmy sobie na przykład tutaj taką Austrią może. Okej. Jak mamy tutaj pierwszą rundę, od razu sobie bierzemy sobie handel, chociaż w sumie dobra, poczekajmy może te 4 tury, po prostu żeby tutaj było na bezpiecznego, na pewniaczka. I dobra, teraz sobie tutaj dajemy handel, dajemy tutaj wypowiedz wojnę, dobra, może nie my wypowiedzmy wojnę, ale żeby tutaj właśnie Cesarstwo Rzymskie powiedziało wojnę Imperium Mongolskiemu. No raczej to oczywiście się zgodzą. Ja teraz tutaj biorę sobie kapitulację oczywiście, kontynuuj i teraz sobie bierzemy tutaj po prostu tryb widza. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Czy naprawdę wysłałem tutaj tą propozycję, żeby była ta wojna? Tak, wysłałem. I tak widzimy, teraz mamy tutaj wojnę właśnie między tymi dwoma państwami. Więc też tutaj właśnie nic nie pomoże Cesarstwowi Rzymskiemu, żadne Indie i tego typu sprawy. Więc zobaczmy, jak teraz ta wojna będzie wyglądała, bo zdecydowanie będzie wyglądała trochę inaczej. Jak widzimy tutaj na razie tutaj wszyscy lecą. Ok, puszczam po prostu Enter i zobaczmy. No jak widzimy tutaj Imperium Mongolskie ma przewagę. Jak widzimy tutaj sobie wbija powoli. Tutaj Cesarstwo Rzymskie no próbuje się bronić i wychodzi im to całkiem dobrze. Że teraz jest znowu jakieś mocniejsze puśnięcie. Okej, tutaj w Turcji coś się dzieje mocnego, jak widzimy. Tutaj Imperium Mongolskie tak naprawdę walczy na dwa fronty. To Cesarstwo Rzymskie też tak naprawdę. Ale teraz tutaj widzimy, że no jest bardzo wyrównanie. Jak widzimy naprawdę, no jakby tutaj prawie się nic nie dzieje takiego dużego na tych granicach. Nie ma jakiegoś tutaj wielkiego wejścia. Chociaż teraz Imperium Mongolskie tutaj z dwóch stron wchodzi. Okej, tutaj Bułgaria, Grecja jest przejęta. Turcja teraz jest przejęta. Okej, tutaj no Cesarstwo Rzymskie jednak tutaj sobie poodbija tereny, chociaż tutaj jeszcze jest walka. No ogólnie wygląda to całkiem ciekawie i jak widzimy na razie tutaj no Cesarstwo Rzymskie przegrywa leciutko, tam o 2% jakoś. Tutaj Imperium Mongolskie zostało zaatakowane przez Japonię i USA, więc to też może trochę tutaj właśnie zmienić przebieg tej całej wojny, ale z tym raczej już tutaj za bardzo nic zrobić nie mogę. Jak widzimy tutaj właśnie no, Cesarstwo Rzymskie troszeczkę przegrywa, chociaż tutaj po stronie Rumunii jakby, no to naprawdę tutaj udało im się fajnie wejść i teraz jeszcze bardziej tutaj wchodzą. To jest ciekawe, też tutaj ze strony Turcji teraz też troszeczkę weszli. A jak widzimy tutaj właśnie z drugiej strony, no tutaj Japonia no jakoś tak nie atakuje, zresztą Japonia już nie ma wojny, ale USA też tutaj jakoś nie atakuje, więc tak jak widzimy, okej, tutaj Turcja, okej, został tutaj, tutaj jest bardzo fajne wejście, ale dobra, jednak tutaj się cofnęli. Został w ogóle Kurdystan tutaj, co jest grane? Ale to nie jest tematem odcinka, nie zajmujmy się tym. Jak widzimy, po stronie Turcji trochę ich wchodzą, tutaj po drugiej stronie trochę przegrywają, no jak widzimy, wygląda cały czas bardzo wyrównanie. Więc ja tutaj w sumie poczekam na jakiś taki większy przełom w tej wojnie. I teraz tutaj się dzieje, okej, to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, która może tutaj sporo zmienić. Ponieważ właśnie w tej chwili kilka państw powiedziało wojnę Cesarstwu Rzymskiemu. O, w ogóle Polska przejęła sobie Wielką Brytanię. Co tu się dzieje w ogóle? Okej, ale to też nie jest ważne, bo jak widzimy, tutaj no w tabeli, jak widzimy, Imperium Mongolskie jest leciutko lepsze jeszcze, ale już nie o to chodzi. Chodzi o to, że Niemcy tutaj właśnie weszły do wojny i one tutaj mogą naprawdę sporo namieszać. Tutaj Imperium Mongolskie, okej, dostali tutaj trochę od USA z drugiej strony, to też sporo namiesza w tej wojnie, ale tak jak widzimy właśnie oni będą tutaj dostawać jeszcze od Indii, chociaż Indie tutaj trochę ciężko, żeby pomogły, jak mam być szczery. Ale ogólnie jakby nie patrzeć, tutaj właśnie dwa państwa dostały teraz z drugiej strony jeszcze atak, więc to może teraz się mega zmienić.
Bo mimo to, że teraz tutaj właśnie Cesarstwo Rzymskie sobie od strony Rumunii przechodzi przez granicę, to i tak może to być dla nich zgubne. Tutaj właśnie Niemcy są z drugiej strony. Jak widzimy, Imperium Mongolskie tutaj odparli atak i teraz idą dalej za ciosem. No Niemcy tutaj fajnie zgarnęli sobie sporo terenów. Walczą w sumie jak równy z równym, ale zobaczcie tutaj z drugiej strony jak te USA. Okej, USA zostało tutaj ogarnięte, więc tak naprawdę teraz, no tutaj Imperium Mongolskie ma prosty cel, po prostu zwyciężyć, musi po prostu szybko to zrobić, zanim tutaj Niemcy padną. Te Niemcy też są atakowane w ogóle przez kogoś, przez Szwecję, więc to też niedobrze, bo teraz Niemcy mogą też przegrać przez to wszystko. Jak widzimy w ogóle w tej chwili już te państwa są tak osłabione, że no Cesarstwo Rzymskie jest na czwartym miejscu, a Imperium Mongolskie na pierwszym dalej, ma teraz ponad podwójną przewagę nad właśnie Cesarstwem Rzymskim. Więc jakby nie patrzeć, no mi się wydaje, że właśnie tym razem te Imperium Mongolskie wygra tą wojnę, ale jeszcze nie ma co mówić, zanim to się skończy, więc zobaczmy, jak to się skończy. A właśnie tutaj jeszcze Sudan w ogóle zrobił coś mega dużego, bo podbił w sumie tutaj całą afrykańską część tej Cesarstwa Rzymskiego i leci dalej do Hiszpanii w ogóle, do Europy, więc to jest naprawdę coś mocnego, jakby nie patrzeć. A teraz jeszcze Indie mają tutaj wojnę z Imperium Mongolskim. Jakby tutaj co chwilę jest jakiś zwrot akcji, który naprawdę sporo może zmienić. Tutaj Imperium Rzymskie, czy tam cesarstwo też już powoli przegrywa, co nie jest zbytnio dobre. Tutaj czy Imperium Mongolskie sobie poradzi z Indiami? No, z tego co widzimy, chyba sobie poradzą. O, tutaj Niemcy, proszę bardzo, mają teraz również wojnę z Imperium Mongolskim. Nie, czekajcie, to nie są Niemcy. To są Stany Zjednoczone, okej. Czyli Stany Zjednoczone po prostu zamiast tej od strony Azji wjeżdżają sobie od strony Europy. Co jakby nie patrzeć, jest całkiem dobrym i mądrym pomysłem. Też USA teraz jest pierwsze w ogóle, więc jak widzimy, tutaj na tej całej wojnie możliwe, że USA skorzysta najbardziej. To było w sumie całkiem ciekawe. To jest coś ciekawego, że tutaj prawie na każdej prowincji tej populacji jest prawie zero. Jakby mam wrażenie, że po prostu tutaj jakaś choroba przyszła i wszystko poobijała. Nawet nie jedna choroba pewnie, jak tak tego mało jest wszystkiego. No ale dobra, tutaj widzimy, że Indie teraz też trochę się rozrosły, tutaj jeszcze jakieś inne Junany, inne państwa, tutaj USA, tutaj trochę... Tutaj się dzieje strasznie dużo. A Cesarstwo Rzymskie trochę tutaj się odbija w ogóle, powoli tutaj podbija właśnie te Niemcy z powrotem. Podbił cały Sudan tutaj z powrotem. Imperium Mongolskie tutaj znowu zostaje podbijane przez Indie, przez Stany Zjednoczone, więc jak widzimy, tutaj sporo się dalej dzieje i możliwe, jakby nie patrzeć, że tutaj właśnie Imperium Mongolskie znowu przegra. Chyba właśnie to się teraz tutaj dzieje, jak na to patrzę. No i rzeczywiście Imperium Mongolskie po raz kolejny przegrało. No jakby przegrało w sumie trochę przez to, że właśnie atakowało ich inne państwo, ale Cesarstwo Rzymskie też miało kilka innych wojen niż tylko z Imperium Mongolskim. Na przykład z Niemcami, z Sudanem, albo jeszcze tam z Indiami chyba, więc ogólnie no Imperium Mongolskie miało mega sytuację, nie wykorzystało jej do końca, no ale dobra, to jeszcze walczy Imperium Mongolskie, więc to jeszcze nie kończmy tego, jeszcze zobaczmy tutaj, może coś poradzi sobie.
No chyba jednak sobie nie poradzi, chociaż kto wie, tutaj jakieś powstało państwo, Merkici w ogóle, co tu się dzieje? No cóż, no już można powiedzieć, że Imperium Mongolskie przegrało. Cesarstwo Rzymskie, to ciekawe, tutaj jeszcze walczy, ma wojnę tak naprawdę z rebeliantami, z Niemcami. No Niemcy raczej zaraz też przegrają, więc po raz kolejny Imperium Mongolskie przegrało tą całą wojnę. No i jest to dosyć ciekawe w sumie, bo ja myślałem, że poradzą sobie tym razem chociaż. Ale dobra, w sumie moglibyśmy jeszcze spróbować sobie na przykład bez tych innych państw, ale też wtedy było raczej wiadome, że po prostu wojna by wyglądała w ten sposób, że cały czas by się klepali po stronie tej i tej i po prostu by pokój powstał po, nie wiem, 500 turach, tam prawie by nic się nie zmieniło, no i by to ogólnie miało mało sensu. No tak to przynajmniej tutaj się działo coś więcej, więc można powiedzieć, że Cesarstwo Rzymskie tutaj właśnie wygrało i w sumie tak też myślałem, no w sumie nie myślałem tak, właśnie myślałem wręcz odwrotnie, no ale to czasami tak bywa. No więc co, widzimy się za dni w kolejnym odcinku. Od poniedziałku oczywiście będzie maraton tygodniowy, jeśli dzisiaj wbijemy te 6,5 tysiąca subów. Więc co, widzimy się oczywiście za dni w kolejnym odcinku, więc siema.